Witam wszystkich w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym prezentacja mini odkurzacza do czyszczenia klawiatury w laptopie czy normalnej klawiatury. Jest to odkurzacz na port USB wpinany właśnie do laptopa czy do rozgałęźniacza USB. Przychodzi zapakowany w takie opakowanie. Mamy dwie końcówki, jedna gumowa całkowicie, druga z tutaj trzema wypustkami zasysającymi oraz włoskami do wygrzebywania brudu. Teraz założymy tą końcówkę, odpalimy odkurzacz, podłączając do portu USB i zobaczymy, czy działa. Jak słychać, może coś buczy. Nawet dioda mała spod spodu trochę świeci, żebyśmy wiedzieli, gdzie odkurzamy. I myślę, że za chwileczkę jeszcze coś sprawdzę, tylko przyjdę za chwilkę. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Na stole rozsypałem trochę kaszy kuskus i zobaczymy, czy ten wielki odkurzacz sobie z nią poradzi, czy ją wciągnie. Odpalamy. Nawet sobie radzi i zbiera. Także myślę, że za 2 dolary i 2 centy jako do czyszczenia klawiatury się nada. Link do sprawdzonego sprzedawcy w opisie filmu i zapraszam do oglądania kolejnych, subskrybowania oraz lajkowania. Do usłyszenia w kolejnym filmie.